Dzisiaj będzie trochę o rzeczach takich artystyczno-przyziemnych. Aktorka Magdalena Schejbal powiedziała, że aktorzy oszukują na podatkach. Nie może być tak, grzmi, że połowa aktorów to rolnicy. Chodzi o to, że ci aktorzy kupili sobie pole, są ubezpieczeni w KRUS-ie, płacą mniejsze podatki, dopłaty z Unii dostają. No, ciężko jest zrozumieć zarzuty aktorki Schejbal. To co z tego, że aktorzy udają rolników? Udawanie jest wpisane w zawód aktora. Poza tym natura zawodu aktora jakby naturalnie predestynuje aktora do bycia rolnikiem. Rolnik żyje z roli i aktor żyje z roli. Dla aktora rola to rzecz naturalna. Jeśli aktor mało gra, to jest aktorem mało rolnym, a jak w ogóle nie ma roli, to jest aktorem bezrolnym i może grać jedynie rolę, no nie wiem, no, angielskiego króla Jana bez ziemi w Robin Hoodzie, który to Robin Hood, przypomnę, nie przepuszczał bogatym i dawał rolnikom. Może dlatego jedna z badaczek legend o Robinie stwierdziła, że był gejem. Autentyk z tą badaczką. Poważnie. Rola dla rolnika i dla aktora to rzecz niezbędna, szczególnie dla aktora, bo rola to dla aktora pole do popisu. A praca nad rolą, żeby przyniosła plon, to i dla rolnika, i dla aktora prawdziwa orka. Byli swego czasu, może dalej są, chłoporobotnicy. Teraz mamy aktoro-rolników. Być może dla wielu z nich rola rolnika to rola życia. No nie każdy miał okazję zagrać w chłopach. No, a poza tym, no bądźmy szczerzy, któż z nas, jeśli miałby okazję i pieniądze, nie skusiłby się, żeby <laughs> nasz system podatkowy, tak jak połowa aktorów, wyrolować.